Package inbound.
ym, do zebrania. O, i nasza paczuszka przylatuje. E, I widzimy je na minimapie i wróg także widzi. Więc e, robi się... Nie, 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 nie! Ja chcę, ja chcę swoją paczkę, cholera jasna, no. Zaraz mi ją zabiorą, albo jedni, albo drudzy. No i zabrali. Chamy niemyte.
Let's go, let's go.
Dobra, ale przynajmniej ubiłem tego gościa. Dlaczego nie dostaję punktów za to, kiedy wróg zbierze moją paczuszkę, co? To by się nazywało na przykład zdrada i bym miał medale ze zdrady. Wyposaż swojego wroga. Dobrze, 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 dobrze pocisnąłeś, misiek. Naprawdę, podoba mi się to. Tam jest jeden, gdzieś, chyba, chyba gdzieś tam, na myśliwcu jakby.
Friendly R C X D inbound.
R C X D, czyli ten kierowany, no kierowany w cudzysłowie, taki wybuchowy samochodzik. Uważam, że to jest... Znowu, znowu to nie ja zbiorę, tak?
E K I A.
Co to było? Dlaczego tylko...
Changing.
Nie, to ja go zabiłem chyba. E, kierowany samochodzik zupełnie bezsensowny. Kill streak, score streak. Dlaczego? E, ponieważ unieruchamiamy się wtedy, tak jakby, tak? Musimy tym kierować. E, zabijemy, że tak powiem, maksymalnie jedną osobę.
Enemy down.
Jest, proszę, proszę, chcę to.
Kill confirmed.
Zabijemy maksymalnie jedną osobę. Pięknie.
Care package on standby. Kill confirmed.
O, i wszystkie naraz killstreaki mi się naładowały? Znaczy score streaki?
Hellstorm missile on standby.
Tutaj rzucę. E, nie.
Kill confirmed.
Overhead ready for tasking.
Lightning strike awaiting coordinates.
Ach, cholera.
Be advised, hostile U A V incoming.
Kogoś zabiłem? Nie mam pojęcia. Jak to przyspieszać, bo, bo ja nie wiem.
Lightning strike coordinates received inbound.
Ja? O, aż trzech! Pięknie. Dobra, tutaj rzucimy paczuszkę. Mam nadzieję, że nikt mi jej nie zabierze.
Friendly Hellstorm missile inbound.
Chamsko.
Care package inbound. Care package inbound.
Ja chcę swoją paczuszkę. Zobaczymy, gdzie są nasi. To tam, gdzie nie ma naszych, to są zapewne przeciwnicy. E, o, um, Lightning Strike, tak.
Lightning strike on standby.
O Jezu, ilu jest ich tutaj.
Friendly Hellstorm missile inbound.
Ale chyba ktoś inny ich już pociśnie. No dobra, jedna ofiara, dwie ofiary.
It's down to this. Pick it up.
Atak wykonany, ale mi idzie fajnie.
Friendly lightning strike inbound.
O Jezu, o Jezu. Ła, z tyłu.
Friendly U A V inbound.
Dobra, nie miałem szans, miałem je na muszce. Jeszcze mogłem sobie podskoczyć. Czasami to robię, czasami padam, jak widzicie. Częściej, najczęściej padam, padam jak szmata.
R C X D inbound.
Po czym zabijam przeciwników.
Time's almost up.
Tak! Karam ich. Tam jest, tam jest, tam jest jeden pan.
Ale, ale dorzucił, o stary. No co, co on robi, lol? Patrzył się na mnie, nie wiem. Podziwia moją głowę, chciał mi zrobić zdjęcie i wrzucić na fejsa. I meczyk się kończy w prawym dolnym rogu nad punktacją. Oni wygrywają, lol. Macie ile jest sekund do końca. No i wygrali, no. <laughs> Nie wiem jak, bo szło mi naprawdę fenomenalnie. Ha, ale widocznie, widocznie tak musiało być. Zobaczymy, jaki mamy. O, trzydzieści osiem do jedenastu. Potwierdzone dziewiętnaście, czyli tak jakby zabiłem trzydziestu ośmiu, ale zaliczyło mi tylko dziewiętnaście zabić, tak? To i tak najwięcej. Um, czyli tylko dziewiętnaście nieśmiertelników zebrałem albo ja, albo moja drużyna. Ale to był naprawdę fantastyczny meczyk. Mamy jeszcze dziesięć minut. Być może uda nam się coś fajnego, szybkiego tutaj pocisnąć.
P C O.
Ale odblokowaliśmy tych rzeczy. O Jezu, o Jezu, o Jezu. O Jezu, o łamacz kodów, przejmij kontrolę.
Czy to jest autobus?
O, fajnie. Czysty dom, czysty dom. Mm. Mm, jaki fajny emblemacik. Ja jeszcze nie mam skonstruowanego. Granat taktyczny zastępując granat ofensywny. E, tam kupa. E, I tutaj są nasze wszystkie medale, a mój pies znowu się trzęsie i to słychać chyba na nagraniu. Znaczy się tak potrząsa, wiecie. E, ok, zagramy jeszcze jedną. Mamy dziesięć minut, więc ja ewentualnie przerwę w połowie i się z wami pożegnam. Moja klasa naprawdę, naprawdę jest fajna. P D W pięćdziesiąt siedem, dodatkowy tłumik, szybki magazynek. Waga lekka, wojak, waga lekka, czyli poruszasz się szybciej, nie odnosisz obrażeń podczas upadku. Wojak, szybsze zdobywanie serii punktów, twardy zawodnik, dziesięć procent redukcji obrażeń, szybkie ręce, szybkie, szybsze wyciąganie broni i przycelowanie, o ile pamiętam. Nie, szybkie przycelowanie? Nie wiem, nie wiem, co to są szybsze ręce, nie pamiętam nawet. Szybsze ręce. Na pewno niektórym kobietom przydałby się facet z tym atutem. A my zaczynamy grać na mapie takiej, jaką zobaczyliście, że się ona nazywa, bo ja już jej w tej chwili nie pamiętam. Gram na niej z trzeci raz. Zobaczymy, jak mi pójdzie, jak przeciwnicy dopiszą, jak moje, mój skill dopisze.
Stitched him up.
Dobra. Wolę zebrać killa. A, chciałem ci go ukraść. Chyba tak jakby, wydaje mi się, że ten, który zabił... Ładnie, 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 ładnie. Je, a, a ile, ile amunicji przeszło w niego, na niego? Proszę, ja chcę... Nie, zebrał, zebrał moje. Wydaje mi się, że ten, kto zabije daną osobę, ma tak jakby Większy obszar, w którym jest w stanie zebrać nieśmiertelnik pokonanego wroga.
Hostile U A V incoming.
Czyli jeżeli w tym samym czasie dobiegniecie do tego nieśmiertelnika, to zbierze go osoba, która ten nieśmiertelnik powiedzmy załatwiła, tak?
We've lost the advantage.
Czyli zabiła wroga. Tylko powinienem się tutaj patrzeć na czas, jaki upływa, a jestem za bardzo zaangażowany. Ja dzisiaj będę grał w nocy w to bardzo, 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 bardzo długo. A tu, tuś mi, bratku, się skampił, tak.
Kill confirmed.
Ponieważ ta gra mi się bardzo podoba. Lubię, lubię sobie eksperymentować z jakimiś ustawieniami broni i innych takich rzeczy.
Hostile lightning strike. Hostile care package inbound.
Hostile Care Package. Ciekawe, gdzie ona wyląduje.
Friendly U A V inbound.
Może ją przejmiemy, może ją przejmiemy, a może nie.
We're losing this fight.
Nie, ona gdzieś tam daleko. Gdzieś daleko wylądowała, w cholerę. O, o, o. Przeciwnik, przeciwnik.
Be advised, hostile R C X D spotted.
Mogłem się nawet tam położyć.
Be advised, hostile U A V incoming.
Mówię wam, minimapa to jest po prostu wasz drugi, e, wasz drugi komputer, tak? O, ale mu wszedłem pod celownik. Czy to był quick scope? Taki powiedzmy na pół na pół. Niepotrzebnie mu tak wchodziłem pod celownik, no. Nie ma, nie ma, nie ma. O, Salat! Salat, pozdrawiam cię serdecznie, ziomek.
Kill confirmed.
Salat bardzo fajnie tutaj gra.
Hostile care package inbound.
I jest to nawet, nawet dobry. Ładnie, ładnie. Ach! Ach, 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 ach. Także Salat się uczy, ja też się uczę koda całego dla was na chwałę i waszą cześć.
Hostile U A V above.
Żebyście mieli naprawdę fajne gameplaye. Ktoś tam był po prawej stronie, nie wiem, czy go zlikwidowali.
Kill confirmed.
Okej, mamy, mamy tego killa. dziesięć naboi musiałem władować. O, o, orety. Czy tam był snajper? Nieważne. Szkoda, że Salat jest w przeciwnej drużynie. Dobra, jak teraz zginę. Aż ty, aż ty, aż ty chamie.
Kill confirmed.
No, no, no. Proszę, jakiś kill streak, score streak.
Friendly U A V inbound.
Score streak. No, słyszałem jakiś dziwny odgłos.
Be advised, hostile U A V incoming.
O, snajper. Snajper do nas uderzał.
Kurczę, gdzie oni tam są? Aha, tutaj był. Dobra, ja nie wychodzę tutaj. Ale cudem się zorientowałem.
Kill confirmed.
No nie, jeszcze mi brakuje jednego punktu, no.
Hostile R C X D in your A O.
Fuck. Zaraz mnie zabiją na pewno. Nie, ja zabiłem.
Care package awaiting orders. Kill confirmed.
Pakiet wsparcia, tylko ta, ciekawe, gdzie ja go sobie rzucę. O, i od razu Hellstorm.
Hellstorm missile awaiting orders.
Oj, zginąłem. Ktoś mnie zabił. A, tylko jedna ofiara.
Hostile Dragonfire in your A O.
No, widzicie, kiedy wchodzę w tryb... E, e, o, mój naszyjnik. Mój dogtag.
Hostile U A V above. Kill denied.
Odzyskanie. I ten, się kampimy tutaj, ale ja jeszcze może... No nie wiem, nie wiem jak dojść do tamtego, e, do tamtego dogtaga.
Friendly care package inbound.
Odejdźcie tutaj ode mnie. Chcę to wziąć, chcę to wziąć.
Hellstorm missile awaiting orders.
Hellstorm znowu. To trzeba się gdzieś tutaj przykampić elegancko. O, tutaj może. Obok amerykańskiej flagi. Oh, say can you see, there's a hellstorm. <laughs> Give me kills, la la la. Tylko jeden niestety. Aj, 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 salat. Salat, kutwa. Jeszcze cztery minuty. Salat, zemsta będzie słodka.
Kill denied.
Zemsta będzie słodka, mówię ci to. Gdzieś ty się tam kręcił, salat. Przyznaj się. Dobra, tutaj, tutaj, tutaj? Gdzie? O, nie wiem. Był i go nie ma. Ciekawe, co się z nim stało. Salat, dlaczego nie siedzisz w jednym miejscu, żebym mógł przyjść tam do ciebie i cię tutaj utłuc?
Friendly care package inbound. Friendly hunter-killer drone deployed.
Delikatnie mówiąc, wymienimy przyjacielskie uściski dłoni, a ja ci podam e, twoją dzienną porcję żelaza.
U A V inbound.
O, jest, jesteś, jesteś, tak, zemsta.
Hunter-killer drone deployed.
Super. My się z Saladem naprawdę rozumiemy. Nie, no lubię Salada, naprawdę.
Hostile U A V above.
Dobra, już, o Jezus, już kończę, kończę. Nie, nie, już nie gadam o tym. Wiecie, chcę być zabawny, a czasami to tak wychodzi, jak wychodzi.
Friendly care package inbound.
Potem muszę się przed wami tłumaczyć. Tak, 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 tak.
Kill confirmed.
Muszę się przed wami tłumaczyć. Jak się dostać tam na górę, mi powiedzcie. Bo ja mogę iść za jednym sobie fragiem. Jest, jesteś tu. Cholera. Chyba był taki granat taktyczny, w cudzysłowie granat, bo to raczej minę przypominało, który porażał prądem, jak przeszedłeś obok, jak się przechodzi obok tego.
Friendly U A V inbound.
Więc te, to jest dobre na pokampienie sobie trochę.
Kill confirmed.
Widać, że on gdzieś jest tam na górze. Ten pacjent. A już go nie ma. Dobra, już został zlikwidowany ładnie. Oj, oj, oj. Nie podoba mi się to. Virgin tutaj był, czyli dziewica. Pewnie za dużo grał w koda i dlatego. Czy on mi tutaj podejdzie? Nie, nie podejdzie mi tutaj chyba.
Be advised, hostile U A V incoming.
No nie podejdzie, boi się. Albo mi chce zajść od tyłu. I to jest najbardziej prawdopodobna opcja. Um, salat, salat. Chodź tutaj, chodź tutaj, panie. Saladzie. Pojedynek. Zacięty pojedynek. Tak, brawo, brawo dla tego pana. Um, broń, której używam i generalnie pistolety maszynowe, bo to się chyba nazywa tak ta kategoria, nie jest za dobra, jeżeli chodzi o pojedynki na e, jakieś e, średnie dystanse, że tak to ujmę. Ona się bardzo dobrze nadaje do bliskich dystansów, a na bliskich dystansach najlepiej używać noża, ale i tak ją lubię ze względu na to, że patrzcie, ma pięćdziesiąt, pięćdziesiąt naboi w komorze, znaczy w komorze jest oczywiście jeden, pięćdziesiąt naboi w magazynku, co pozwala na powalenie znacznej liczby przeciwników, no i dzięki temu tak, <laughs> dzięki temu nie muszę korzystać z broni dodatkowej, czyli na przykład pistoletu.
Kill confirmed.
Poza tym zawsze zmiana na pistolet wiąże się z,
Hunter-killer drone deployed.
no z tym, że się traci czas, tak?
U A V inbound.
Więc lepiej nie zmieniać, tylko mieć broń, która będzie miała bardzo dużo naboi.
We're losing this fight.
I oczywiście odradzam tutaj raczej lekkie karabiny maszynowe,
Hostile care package inbound.
albowiem lekkie karabiny maszynowe są diablo niecelne. No może są i mocne. O kurczę, już mi się czas kończy. Także dziękuję wam wszystkim za to, że byliście tutaj razem ze mną. Mam nadzieję, że się zobaczymy w następnym gameplayu Call of Duty Modern, e, Call of Duty Black Ops dwa.
Hunter-killer drone deployed. Friendly U A V inbound.
E, do zobaczenia.
Mission clock about to expire.
Hej, hej.